Akacjowa 38 odcinek 490. Cayetana w desperacji próbuje zmienić swój los, ofiarowując darowiznę na rzecz klasztoru, ale czy to wystarczy, aby uratować ją przed dalszymi torturami? W odcinku Akacjowa 38 z 5 listopada 2024 roku widzowie zobaczą, jak życie Cayetany Sotelo-Ruz, zamkniętej w klasztorze Santa Paula, staje się coraz bardziej nie do zniesienia. Niegdyś dumna i potężna dama, teraz poddawana ciągłym upokorzeniom przez matkę Ascension, nie ma już sił, by walczyć. Po miesiącach cierpień, postanawia zmienić taktykę i ucieka się do intrygi, która może być jej ostatnią nadzieją na ucieczkę z tego koszmaru. Ale czy to wystarczy, aby uwolnić się spod mściwej ręki Ursuli? Cayetana zmienia swoją taktykę, próba kupienia sobie wolności. Po długich tygodniach pełnych tortur i prześladowań ze strony matki Ascension, Cayetana podejmuje desperacką decyzję. Zrozumiała, że jej bunt przeciwko zakonnicy nie przynosi żadnych rezultatów, a wręcz tylko pogarsza jej sytuację. Złamana fizycznie i psychicznie, decyduje się zmienić swoje nastawienie i przyjąć postawę pokory oraz uległości. Jednak to nie wszystko, Cayetana postanawia przekazać klasztorowi znaczącą darowiznę pieniężną, mając nadzieję, że ta hojność sprawi, że matka Ascension zacznie ją lepiej traktować. Matka Ascension, będąca w rzeczywistości pod wpływem Ursuli, zaczyna jednak wahać się. Czy pieniądze Cayetany okażą się bardziej kuszące niż zapłata, którą otrzymuje od Ursuli za torturowanie fałszywej Sotelo-Ruz? Cayetana żyje w nadziei, że jej ofiara przyniesie jej upragnione uwolnienie, ale jednocześnie nie zdaje sobie sprawy, jak głęboko sięga nienawiść Ursuli. Felip planuje zemstę, czy kamienica Akacjowej stanie się ofiarą jego działań? W tym samym czasie, w kamienicy Akacjowej, odbywa się burzliwe zebranie mieszkańców dotyczące korzystania z bieżącej wody na poddaszu, gdzie mieszkają służący.
Wcześniejsza interwencja serwanta i Ramona sprawiła, że woda została doprowadzona na poddasze, co wywołało wielką radość wśród służby. Jednak panowie domu, pod przewodnictwem Felip, są stanowczo przeciwni, aby służący mogli korzystać z tych udogodnień. Felip, wściekły na Huertas za to, że go oszukała i uwiodła jedynie dla swoich korzyści, planuje zemstę. Podczas zebrania, adwokat próbuje przekonać innych właścicieli kamienicy, aby zabronili służbie korzystania z wody. Sytuacja wydaje się przesądzona, większość jest za odcięciem dostępu do wody, jednak wtedy Huertas, w akcie desperacji, wygłasza poruszającą mowę, która zmienia bieg wydarzeń. Jej emocjonalne słowa sprawiają, że część zgromadzonych zaczyna kwestionować decyzję o odcięciu wody. Widząc, że jego plan nie przebiega zgodnie z zamierzeniami, Felip postanawia wziąć sprawy w swoje ręce. Planuje przeciąć rury z wodą w mieszkaniach i spowodować zalanie kamienicy, a winą obarczyć Huertas. Czy jego plan się powiedzie? Burzliwa kłótnia między Pablo a Guadalupe, czy rodzina Blasco przetrwa tę próbę? Zaledwie kilka tygodni po dramatycznym wypadku, w którym Pablo cudem uniknął paraliżu, młodzieniec zaczyna myśleć o powrocie do wyścigów konnych. Mimo że jego bliscy są przeciwni, Pablo nie potrafi porzucić swojego marzenia. Rozmawiając z Martinem, wyznaje, że zamierza jak najszybciej wrócić do jazdy. Guadalupe, jego matka, przypadkowo podsłuchuje tę rozmowę i wpada w furię. Pod wpływem emocji, Guadalupe decyduje się otwarcie skonfrontować z synem, próbując go przekonać, aby porzucił swoje plany. Między nimi dochodzi do gwałtownej kłótni, podczas której Pablo oskarża matkę o to, że jest główną przyczyną wszystkich cierpień, które on i jego zmarła siostra Manuela musieli znosić przez lata. Guadalupe jest zszokowana i głęboko zraniona słowami syna, ale jednocześnie zdeterminowana, aby nie dopuścić do jego kolejnego nieszczęścia.
Konflikty i dramaty, losy bohaterów w zawieszeniu, odcinek Akacjowa 38 z 5 listopada 2024 roku przynosi widzom szereg napiętych momentów i dramatycznych zwrotów akcji. Cayetana, zamknięta w klasztorze, próbuje wykorzystać swoje bogactwo, aby zyskać lepsze traktowanie, ale czy matka Ascension zdecyduje się na zdradę Ursuli w zamian za pieniądze? A może Cayetana, mimo swoich wysiłków, pozostanie na łasce perfidnej zakonnicy? Tymczasem w kamienicy akacjowej trwa walka o wodę, a Felip, kierowany żądzą zemsty, knuje coraz bardziej niebezpieczne plany. Czy jego działania doprowadzą do katastrofy, która może zmienić życie wszystkich mieszkańców kamienicy? Pablo, zafascynowany wyścigami konnymi, stoi przed trudnym wyborem, czy zrezygnuje ze swojego marzenia, aby uszczęśliwić matkę, czy postawi na swoim, ryzykując życie? A co z Guadalupe, która już nie może znieść cierpień swojego syna i jego nieodpowiedzialnych decyzji? Podsumowanie, odcinek pełen emocji i napięcia, w którym losy bohaterów splatają się w dramatycznej walce o przyszłość. Cayetana, walcząca o przetrwanie w klasztorze, Felip, knujący zemstę, oraz Pablo, który musi zmierzyć się z wyborem między marzeniami a rodziną, wszyscy stają przed kluczowymi decyzjami, które zaważą na ich dalszym losie. Co przyniesie kolejny odcinek?